Ale... Oh my god! The ghost has entered an animatronic. Oh my god! Juniorsa! Nowa gierka FNAF. Oczywiście jest to fanowska FNAF produkcja. Pisaliście mi już długo w komentarzach: Juniorski, zagraj w najnowszą fanowską FNAF produkcję Juniors. Jest to gra od ludzi, którzy już się chyba pokłócili czy coś takiego, ale postanowili wypuścić tą gierkę i jest ona bardzo długo oczekiwana. W ogóle kiedy ja ostatni raz nagrywałem FNAFa? Oh my god, 30 sierpień 2020, no cóż, no troszeczkę się spóźniłem i troszeczkę powrócimy sobie teraz po prawie, no w sumie po 2 latach, bo dzisiaj jest 30 sierpień 2022, więc po 2 latach powracamy sobie do jakiejś fanowskiej FNAF produkcji Five Nights at Freddy's Junior. No siemanko, siemanko, z tej strony Domi and welcome to! I powtórzę się jeszcze raz, Five Nights at Freddy's Juniors. Moi drodzy, intro już zrobione. Tutaj oczywiście wam lecą jeszcze jakieś fanarty, jeżeli chcecie wysłać wasze fanarty, wyślijcie koniecznie na fanart.juniorski@gmail.com. Ja czekam, jeżeli wyślesz mi maila i ja ci na niego odpiszę, bo ja odpisuję na maile, to wtedy wiesz, że otrzymałem twojego maila. Czasami trzeba poczekać tydzień, czasami dwa, czasami miesiąc, czasami 2 miesiące. Nie no, żartuję, teraz się staram i bardzo szybko odpowiadam wam na wasze komentarze, znaczy na wasze maile dotyczące właśnie tego fanarta. Nieważne! Okularki jeszcze. Jeszcze raz. Uff! Uff! Lecimy z tym,
Juniorski, uważaj znowu, żebyś nie stracił głosu, jak będziesz krzyczał lol.
Okej, new game. Before we begin, zanim zaczniemy, jump straight into it, go over the basics. Okej, może wejdźmy na basics, ja bym bardzo chciał zobaczyć, o co teraz tutaj w tym chodzi. Finding who's possessed. Patrząc, kto jest tak jakby opętany. Check the security cameras, no to jest normalne. Look for flickering lights or handprints on camera lens. Czyli trzeba patrzeć, jak światło mruga albo jakieś łapki, nie? Mark the possessed character on the laptop. Co? Let's try it. Uuu! Every time you... Ale one są sweet! Ja w ogóle wygląda to tak, jakbyśmy grali teraz na PlayStation 4 bądź też 5 na grę Dreams. Tak one właśnie teraz te postacie wyglądają. Every time you correctly guess the haunted animatronic via the laptop, the ghost will once again take over an animatronic suit. Ale mam teraz déjà vu, nie? Bo już to chyba kiedyś nagrywaliśmy. Watch closely for clues like flickering lights, camera outages, handprints upon leaving and more to track down the haunted animatronics. Watch carefully. A, czyli musimy... One last thing. Keeping the robot safe. Check the animatronic stability from time to time. Call the animatronics at the convenient... Ja nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, mamy jakieś ręce.
Wow. Where am I? Gdzie ja jestem? Aha, bo ja jestem w jakiejś trawie chyba. Am I dead? Czy ja nie żyję? My body, this place, it feels so weird. Bardzo dziwne miejsce. I seem to be fine, but I feel... Dziwnie się czuję. Pusto. I feel as if I'm being stalked, tak jakby mnie ktoś prześladował. But this feeling is new to me. Ale to jest nowość dla mnie. Can anyone hear me? Czy ktoś mnie słyszy? What was that? Who is out there? Kto tam jest? I'm not looking for trouble, I just need to get out of here. Ja po prostu chcę stąd wyjść. Proszę. Wow, I never seen anything like you before. Nigdy nikogo takiego, czegoś takiego jak ty nie widziałem. Okej, co teraz się stało? Czemu mam tak w lewym dolnym rogu tylko tą gierkę? Czy mogę? Ja nie mogę jej powiększyć. Dobra, nieważne. Paul Cave. E. E. Naciskam E i nic nie działa. O my god. A tutaj ktoś jest, siemanko. Golly, I wasn't expecting you to show up, my Paul Beer. Where, gdzie ja jestem? Kim jesteś? Barrens, a limbo between life and death. Jestem jakimś istnieniem pomiędzy życiem a śmiercią. I'm dead? How is that even possible? What happened to me? Co się ze mną stało? Slow down. I said limbo. You aren't dead at all. Nie jesteś w ogóle nieżywy. What does that even mean? Co to oznacza? It means you can go back to the real world whenever you want. Zawsze możesz powrócić do prawdziwego życia. Okej, great, więc teraz chcę już po prostu wrócić. Not so fast, I brought you where, bla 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 bla, coś tam, coś tam. Musimy iść teraz, moi drodzy, do łóżka, ponieważ on mnie chce właśnie wysłać do tego Juniors. Jesteśmy teraz w prawdziwym życiu. Open. Keep an eye on this panel and make sure every stability number is above 0. Call characters with the call button by say track. Use the lower character. Animatronic stability. The ghost has entered and jakiś duch wszedł do animatronika, co? Hey bud, for tonight let's look for flickering lights on the camera system. Okej. Okay. Grab the chip from inside the animatronic and toss it out to Freddy Fazbear to your right. Then grab a new chip from the box on the left. Huh.
Czekajcie, czekajcie, bo ja na razie chcę sobie tutaj. O! Use the cameras to search for haunted animatronics. Musimy szukać jakichś nawiedzonych animatroników. If you see anomalies such as flickering lights, handprints. A, czyli jak światło mruga albo jakieś łapki. When a character disappears or more, open your laptop to your left and report them by holding space. Okej, czyli to był ten. Ale. Oh my God! Chica was haunted? If the lights are flickering, find out which animatronic is causing the anomaly and on the laptop. Okej. Chica was haunted. Czyli Chica była nawiedzona. No dobra, tu niczego. Aha, bo możemy jeszcze tak, tak. O Jezus. Czy ktoś tutaj się pojawił? Open. Kto? Kim ty jesteś? Co to jest za animatronik? Bo tutaj chyba coś mruga, prawda? Czekaj, patrzcie, wejdziemy sobie tutaj. The ghost has entered an animatronic. Aha, jakiś duch wszedł do animatronika. Tylko my jeszcze nie wiemy chyba do którego, prawda? Bo ja sobie na razie tutaj spoglądam wszystko. Patrzę co i jak. Show stage. No tutaj mruga. Lights flickering could caused by faulty wiring though. Look closely for sudden movement, weird move. No ale ja się tego boję, nie? No ktoś tutaj jest. Haunted. Patrzcie, tutaj mamy, nie? Mamy Balloon Boy, tu ten. Okej. No i to chyba wszystko, prawda? Tylko ktoś tutaj. No ktoś tu jeszcze jest haunted. Open your laptop to your left and report them by holding space after selecting them with the lower interface. No dobrze. Open. Balloon Boy? Balloon Baby was haunted? <laughs> Ja naprawdę nie wiem, o co w tej gierce chodzi, nie? The ghost has entered an animatronic. Tutaj ktoś jest. Tutaj, nie? O! I kolejny. Kto to jest? Chica. Chica? Czekaj, close. Open. Chica.
Chica i no ja ten Foxy i ten. No i co teraz? Może trzeba ich zawołać. Ale, aha, bo tutaj ma coś zgliczowane. A to nie może być zgliczowane, widzisz? Jeżeli to jest zgliczowane, to musimy go przyprowadzić tutaj. No ja widzę, że Chica też jest haunted. No już zniknęła. Oh my god! Oh my god! No ja go wezwałem. Bo on tutaj był zgliczowany, tu. Tutaj był zgliczowany. No to przecież wiem, że był zgliczowany, no. No i ten już tutaj się rusza. Widzisz, ten już się tutaj strasznie rusza. Więc ja go muszę... Co teraz się stało? The Ghost? Co się stało? The ghost has entered an animatronic. Oh my god! Oh my god! Tą grę da się jakoś przejść? Co? The marionette was haunted. Listen for the puppet's lullaby to know where she is. Ale oni mnie teraz po 3 sekundach zabijają. O co chodzi? To oznacza, że marionetka jest haunted? Great work! Use the downtime wisely. Aha, czyli... Okej. Tu jest wszystko na razie spoko. The ghost has entered an enemy. Aha, i on wtedy wchodzi w jakiegoś ducha, znaczy w jakiegoś animatronika, okej. U! Coś tutaj mruga chyba. Więc wydaje mi się, że jest to Chica. Wow! Oh my god! Czyli to nie jest takie, że trzeba szybko, szybko sprawdzać i tak dalej. Okej, czyli the ghost has entered. Okej, dobra. Paul Bear is waiting for you. Wow. Wow, normalnie się udało po chwili czasu, okej? Tuesday night, who is Paul Bear? No ja właśnie też się zastanawiam, kim on w ogóle jest. You came back, how was your first night go? No, moja pierwsza noc. It was unlike anything I had ever seen. The paranormal activity was off the charts. Wiecie co to jest? To jest tak jakby połączenie Five Nights at Freddy's z tymi nocami, co żeśmy sobie kiedyś grali z tym Paranormal Activity. Więc ten Paul Bear to jest jakiś duch, który jest właśnie ukryty w tej maskotce tego Paul Beara. I on się boi tego innego ducha, który jest w prawdziwym życiu. I'm tired of being afraid of her, czyli jest to ona. But now you can help me by getting rid of the ghost once and for all. Aha, czyli musimy się pozbyć teraz Tego ducha z tego prawdziwego świata. Tomorrow night, okej, jutro sobie o tym porozmawiamy. No dobra, moi drodzy, lecimy teraz z drugą nocą. Ja jestem w ogóle też ciekawy, co tutaj będziemy musieli robić, bo ja wiem, że tam musimy też jakieś animatroniki naprawiać. Keep an eye on this pad and make sure blah, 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 blah. Animatronic stability. Wszystko jest na razie w porządku. Musimy czekać, aż duch wejdzie w jakiegoś animatronika. No animatronic have to... Coś tam, coś tam. Nie mamy żadnych wiadomości. A ja teraz czekam i sprawdzam. The ghost has entered an animatronic, okej. Czyli wszedł w jakiegoś animatronika. Mamy tutaj Freddy chyba? Okej, dobra, wydaje mi się, że jest w marionetce. Open. Marionetka. Great work! Let's go! Okej. Tylko że teraz... Hey bud, watch out for freaking lights and handprints tonight. No dobra, okej. Czekamy, aż wejdzie w kolejnego... Social stage? Nie wiem, gdzie jest marionetka. Close. Animatronic stability, wszystko jest w porządku? Okej. Enter an animatronic. <clears throat> No i teraz musimy patrzeć. Co tu jest nie teges? Jakieś... Okej, tutaj mruga, tylko że są dwa animatroniki. I my jesteśmy teraz w dining hall i wydaje mi się, że jest... Czy on jest znowu w marionetce? Czy ten duch jest znowu w marionetce, bo przestało mrugać? Chyba znowu jest w marionetce. Open? Marionetka. Nie? O, mruga. Więc... Chica chyba. Close. Lecimy z Chicą. Miejmy nadzieję, że to będzie Chica. Proszę, proszę! Nie, to nie jest Chica, tylko to jest Freddy. Mi się to nie uda dzisiaj, nie? Nie, nie ten. Freddy. Let's go! Okej, dobra, czekamy teraz, moi drodzy, na trzeciego ducha, który nie wiem, gdzie się teraz pojawi, tylko będziemy musieli poczekać. Moi drodzy, my musimy też... Oni już nie mają tutaj stability. Oh my god! Oh my god! Freddy was haunted, ale za późno go znalazłem. Call non-haunted characters on the conveyor for repairs in downtime. The ghost has entered an animatronic. No już wydaje mi się, że to jest chyba marionetka. Bo to sobie gra tutaj. Uuuu! Okej. To będzie marionetka. Close. Open. Marionetka. Naprawdę nie?
A ja myślałem, że marionetka. Freddy. Też to nie jest Freddy. A Bonnie? Bonnie was haunted? Ale dlaczego? If the lights are flickering in the camera, find out which animatronic is causing the anomaly and report them on. No to ja wiem! Ja chcę już przejść tę drugą noc, no. Nie widzę tutaj na razie żadnych łapek, ani nic takiego. Ani żeby cokolwiek mrugało. Nigdzie żadnych łapek nie widzę. Ale wydaje mi... Nie wiem przypadkiem, czy to nie jest znowu marionetka. Bo nie widzę nigdzie żadnych. Nie wiem. Może to jest marionetka, ale nie jestem pewien. Ja już to mówię czwarty raz. Nie widzę, żeby tutaj cokolwiek gdzieś mrugało. Tutaj się niby coś rusza. Ty, no ja naprawdę. Może to będzie Balloon Boy. Ale no tu jest wszystko w porządku. Więc musimy szukać dalej. Chyba Bonnie. Oh my god! Chica? O, jest w tym! Balloon Boy. Balloon Boy. Proszę bardzo. Tutaj ciebie naprawię. Okej, i jeszcze musimy wejść w... O, zawołaj tego. Ale lipa, no przecież oni już nie mają tutaj energii. Ale to było akurat proste z... Oh my god! Check Balloons Baby Stability. It glitches from time to time. Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję, jeżeli chcecie więcej tej gierki, zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę i lecimy więcej z Five Nights at Freddy's Jr's. Na razie, dzięki, cześć!